Cześć wszystkim, z tej strony devaxes, jest godzina dwudziesta trzecia i nagrywamy opening case Shadow Case'ów. Mam ich chyba jedenaście, chyba. Ale dobra, otwieramy. Ostatnio Akacz, dzisiaj kosa chyba będzie. Jest godzina dwudziesta trzecia, wieczorkiem taki opening sobie robię. I kiedyś wieczorem mi wypadła kosa. Teraz S S G zaprawiony w walkach. Mam nadzieję, że mi coś ciekawego wyleci, przynajmniej jakiś czerwony skin. Jest czerwony skin, U S P zabójstwo, zajebiście. O lol. <laughs> Nice. Jaki stan? Ślady używania. Dobra, jedziemy dalej. Na razie się dobrze zapowiada. Ogólnie zapraszam was do lajkowania mojego Facebooka kanałowego. Tam macie na dole link w opisie. Ogólnie zapytałem się was, czy chcecie odcinki z kamerką. Naprawdę był duży odzew pozytywny, że tak. O, postaram się o jakąś kamerkę i sobie co, będę robił vlogi, jak się ubierać do szkoły, jak się malować albo coś w tym stylu. Zobaczę jeszcze. <laughs> Ja no żartuję. Ale może postaram się coś ogarnąć. Postaram się coś ogarnąć. Na pewno. Tak jak z matchmakingiem też będzie. Chociaż nie wiem, czy ten opening nie będzie później niż matchmaking chyba. Nie wiem. Jest niedziela. Jakby ktoś pytał. No, no, bo, no nie. Obok drugiej U S P. W ogóle czekajcie, ile jest warty U S P? Ja sobie zobaczę, ile jest warty ten U S P. dwadzieścia euro. No, no, no to nice. Na opening wydałem chyba trzydzieści. Więc jeszcze jeden skin. O. Ja bym mi te drugie U S P dropło. Tak fabrycznie nowe. Bo by było za sto euro. Jakąś kosę, nie chcę U S P, nie chcę Akacza, kosę chcę. Makrela. <laughs> Kto te nazwy dawał? Shotgun makrela. Lekko używany, fabrycznie lekko. Jeszcze mamy trzy klucze. Nie, no, no Shadow Case, Crimson Web. W StatTraku fabrycznie nowe. Druga skrzynka. M P siedem dostawa specjalna. No dostawa specjalna. Ostatnia skrzynka ma być kosa. Albo M K. Dobra, bierzemy lewą. Albo nie, w sumie nie, prawą. Wezmę prawą. I kosa. No nie, i Scar. Lipa. Ogólnie postaram się też nagrać może za... Jak już będę miał kamerkę jakieś... Ten... Aha, nie mam skina. Żeby zrobić kontrakt. Postaram się nagrać z kamerką jakieś Q and A. Pisaliście tam jakieś ciekawostki, poradniki. No poradniki będę nagrywał na pewno, ale tylko nie wiem jeszcze jakie poradniki.
Tak myślę nad jakimś szybkim zarobkiem, bo dużo osób po prostu potrzebuje pieniądze na skiny i w ogóle. Dlatego postaram się coś ogarnąć w ten deseń, żeby, żeby był jakiś fajny sposób na łatwy zarobek, dokładnie tak. Ale co, to w sumie na tyle. W tym odcinku czerwony skin. Czerwonego skina w skrzynce normalnie widziałem chyba parę miesięcy temu. No mamy skina za dziewiętnaście euro, dziewiętnaście osiemnaście ma dokładnie. W miarę ładny, przyda się zawsze do przodu, ale co, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, może z kamerką, może nie. Zobaczę na dniach, postaram się kupić i coś spróbować nagrać. No, chyba. No, na razie. Dobranoc, elo, cześć. Okej, są to wyniki konkursu na A W P Hyper Beast. Jak widzicie, jest dosyć duże opóźnienie, bo jest siódmy, miało być to pierwszego, drugiego, ale po prostu nie miałem czasu jak tego nagrać, dlatego teraz nagrywam to losowanie. Od razu jeszcze wam mówię, że zapraszam na mojego fanpage'a, link macie do niego w opisie, bo tutaj daję swoje filmy, jakieś nutki, informacje, co i jak, kiedy matchmaking, snap, inne jakieś ciulstwa. Odpisuję na wiadomości, te takie normalne wiadomości, bo dostaję sporo głupich wiadomości typu ej, okradli mnie, pomóż mi, pomóż przez U otwarte i esz, albo szy, no. Dlatego na takie wiadomości nie odpisuję, ale dobra, mniejsza. Random org ogólnie jest yy, od jeden do stu dziesięciu, sto dziesięć osób, od jeden do stu dziesięciu generujemy czterdzieści sześć, ok, zaraz zobaczymy. Czekajcie. Ten dał tu dylot dziewięć dziewięć dziewięć. No, trudno, nie? Nie będę tego usuwał. Czekajcie, czterdzieści sześć, czterdzieści sześć, dobra. czterdzieści jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, dobrze to jest. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, A S T P L. O, ok, dał trade link, nick w grze dev A S T, dwa reflinki zrobione, git. Yy, o, ze star tego, to jest Star War, nie? Nie, to jest ten Star Conflict, ok. A to jest Imperia Online. No, to jest coś jak plemiona. Dobra, git. Czekajcie, zobaczę jeszcze, jaki ma profil. Aztex Gdynia. Ekwipunek, zobaczymy. Ma jakieś temki? No nie ma, no to akurat wygrał awkę. Tak, to jest prezent. Wygrałeś w konkursie A W P Hyper Beast. Gratulacje. Ok, złóż ofertę. Ok. <clears throat> Jeszcze pewnie na fanpage'u, dokładnie tutaj, devaxes Ziomal, hashtag dwa K piętnaście, będzie screen z potwierdzenia wymiany, żeby nikt nie myślał, że jest to oszukany konkurs. Tutaj macie wysłane oferty. O, patrzcie, nawet wbił na ten. Czekajcie, to nawet do niego napiszę. Online. Czekajcie. Nawet do niego napiszę. Zaraz zobaczymy, czy w ogóle jest Aste.
Nie, chyba go nie ma. Jest online, ale chyba w ogóle go nie ma przy kompie. Tak mi się wydaje. Dobra, w sumie. Mniejsza. Usuwamy. I co? To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Mm, w sumie case openingu, no. Bo jeszcze case opening był wcześniej. Więc do zobaczenia, trzymajcie się do kolejnych odcinków. Na razie.
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.